Zdawać by się mogło, że do Nowego Jorku już nie można się przyczepić, że jest za mało wielokulturowy, że za mało jest imigrantów, że za mało uchodźców i tak dalej, ale nie, jesteśmy w błędzie. Fala uchodźców i to fala za falą przybywa do Nowego Jorku. Proszę popatrzeć na tą relację.